Z tej strony Hydrety i w tym filmie gramy sobie w Brawl Stars. No tak, dzisiaj będzie nietypowo. Yy, no, Max yy, wam pokazuje, co macie zrobić. Łapkę w górę, zostawić w lobby. Tak jest. Yy, no. Zaczniemy może od sobie ulepszenia Spike'a na dziewiąty moc. I mamy go na dziewiątej mocy. Sobie chwilę zagramy. <clears throat> Zaraz zobaczę sobie, jak, jak będziemy mieli y, tam y, skrzynkę, to otworzymy sobie. Y, zobaczymy, czy nam coś wypadnie dla Spike'a, czy jakaś nowa postać. Jak nie wypadnie jakaś nowa postać, to zaoszczędzę sobie przynajmniej gemy. Mam trzysta siedemdziesiąt osiem gemów, więc Sandy na przecenie bym sobie wziął nawet, jakby była. No więc czekamy. Dobra, ja jestem już. <clears throat> Ole ta Piperka. Dobra. Dobra, po tej grze, jak będziemy mieli skrzynkę, to... No nie tylko... Dobra, nie będziemy mieli skrzynki, chyba.
Ojej.
Dobra, osiem monet. Ja się na chwilę do was... Mm.
Odcisz się.
Siema, yy, ponownie. Dobra. Patrzcie. Tara na moim koncie. Dobra, nowa postać. Jednej postaci mi gównianej brakuje. Sandy. Sobie zagramy Tarą. dwadzieścia osiem gemów. Coś jest dwadzieścia. Dobra, nic nie ma.
Bym sobie kupił hajs na Jessie, ale mi się nie chce wydawać gemów. Będę miał następnym razem więcej, jak będę miał kupione. Dobra. Idziemy sobie z tym. Kurde, przegrałem. Dobra. Dobra. Fajnie użyłem ulcika. Nigdy nie dropnąłem mityka. Zawsze kupiłem, zawsze kupowałem mityki. Nigdy ludzie nie dropnąłem mityka. Żadnego. Wszystkie musiałem kupić. Gdzie on tam rzucał? O! Gdzie są? Dobra, tam. Pozdro. Dziewięć pucharków. Spoko. Mamy skrzynkę, więc może nam coś dropnie. Nic nam nie dropu. Hmm. Teraz te, maksuję tarę. Jednej postaci mi brakuje. Mam na nią tysiąc, y, tysiąc, y, jeden przecinek dwieście dziewięć. No, pokażę nawet wam. dziewięćdziesiąt osiem kropka coś tam tam. E, zero, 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 zero kropka jeden, dwa. Czekajcie, zaraz wrócę. Dobra, jestem, jestem. Już na linii.
<sighs> Set. Go! Pozdro. Pozdro dla wszystkich, którzy umieją grać tarą. I którzy wydropili tarę. Bo ja nigdy, nawet dla tych, co mają chociaż raz wydropili i mythica, to pozdro. Ja przez rok i ileś tam nie wydropiłem tary. Ale, ale ten El Primo to nie ogar... Co ten Dary? Mi uciekł spod ulta. Dobra, osiemdziesiąt cztery monety na moje konto. Nie, kurde. Kolejna skrzyneczka, nic nie ma. dziesięć biletów. Ej, jutro będzie ten. Wielka gra, więc będziecie mogli dużo zgarnąć tego hajsu. I to bardzo dużo. I chyba wbijemy dzisiaj dwanaście tysięcy pucharków na tarze. W sensie nie na tarze, na postaci, tylko że no dwanaście tysięcy i yy, to na tarze tego wbiję. dwanaście tysięcy pucharków. Wreszcie będę miał z głowy. Jeszcze dwa i pół tysiąca i mam skończoną yy, aleję pucharów. Palę dwa, potem robię sobie trap. Niepotrzebnie użyłem tego ulta.
Ile my mamy power cube'ów z tym typem? czternaście power... Dobra, pozdro. Jeszcze dwie gierki. No ta i któraś tam, czy jeszcze oprócz tej dwie gierki. I mamy dwanaście tysięcy pucharków. Dobra. dwadzieścia siedem pucharków na tarze. Dobra, jedno, drugie miejsce e, gra albo pierwsze i mamy ten dwanaście tysięcy pucharków. Dobra. Uuu, ile power cube'ów, ile power cube'ów. Dobra. Jest, mamy dwanaście tysięcy pucharków. Dobra. Oj, sorry. O, już myślałam, że koniec gry. A, Daryl tam jest. Dobra, dwanaście tysięcy pucharków. Otwieramy jeszcze megaboxa. I zaraz się pojawi live'ik. Jak wy to widzicie, to już jest megabox. Nie no, nie ma nic, dobra. jedenaście gemów dostałem! Nie, musimy jakiegoś skina kupić. Nie, dobra, słabe są skiny.
Dobra, dwanaście tysięcy wbite. Jakby to widzicie, jest live jakiś chyba. Nie no, nie wiem, czy zrobię live'a, ale pewnie tak. No więc fajnie. Więc narka, pa.